Cześć, to Youngsters Talking, podcast Młodzieżowej Rady Dzielnicy Śródmieście. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Dzisiaj ze mną Grzegorz Rogólski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan jednocześnie radnym i jednocześnie geekiem, tak?
No, tak siebie czasami również określam, że jestem geekiem i też tak myślę o sobie.
Czyli jak prowadzi na przykład pan jakieś projekty w swojej komisjach, radzie, to łączy pan te dwie rzeczy ze swoimi pasjami?
Z wykształcenia jestem humanistą.
Tak.
Ukończyłem politykę społeczną, ale od samego początku, od młodych lat e, czułem i rozumiałem komputery. Połączenie tych dwóch obszarów, e, humanistyki, kwestii społecznych i technologicznych pozwala naprawdę spojrzeć na wszystko, co się dzieje, zupełnie inaczej, bo nie jest wiele osób, które rozumieją te dwa światy i łączenie ich pozwala znaleźć wiele ciekawych i interesujących rozwiązań i punktów widzenia na rzeczy, które z perspektywy czy osoby technologicznej, tak geeka, nomada technologicznego, czy też osoby o wrażliwości społecznej, zupełnie inaczej wyglądają.
Mhm.
W naszym społeczeństwie również są osoby, które są i w świecie technologii, i w świecie społecznym.
Ma też pan kanał na YouTubie. Skąd taki pomysł w ogóle się wziął?
Mogę powiedzieć, że jestem ofiarą lockdownu i tego, że jeden z moich synów zaczął myśleć o tym, żeby być youtuberem, jak wiele, wiele młodych osób. I ja stwierdziłem, że aby mu w tym pomóc, sam muszę zacząć to robić. No i zacząłem to robić. I zacząłem opowiadać o tym, co lubię, czyli o kwestiach związanych z nowymi technologiami i produktami, rozwiązaniami. To jest coś po prostu, co póki co jeszcze jest moim hobby.
A skąd bierze pan materiał na odcinki? To są po prostu jakieś rzeczy, które pan najbardziej spodobały? Czy takie najbardziej najnowsze? Czy te, które pan myśli, że się spodobają?
To jest dość skomplikowane, bo tematów i pomysłów mam więcej w głowie i spisanych i zaczętych niż sił i czasu na ich realizację.
Mhm.
Biorąc pod uwagę to, że nigdy nie brakowało mi pomysłów i chęci zaczynania projektów, a zawsze brakowało mi czasu i konsekwencji, by, ich, by je dokończać. Jeżeli chodzi o tematy, no to mam taką piękną tabelkę w Excelu. sto tematów już jest spisanych w przód, które z nich mają nawet pozaczynane. Zacząłem pisać scenariusze.
Mhm.
Niektóre materiały powstają nawet <laughs> przez dwa lata, ale staram się je kończyć. No i doszło do takiego momentu, że już mam kilka współprac na, na koncie i nie muszę płacić za wszystko, co jest pokazywane na moim kanale.
Mhm. Ale z pana ostatnich odcinków była jakaś ulubiona nowinka, która pana tak najbardziej zafascynowała?
Mogę powiedzieć, że rzeczami, które <laughs> sprawiały mi bardzo dużą przyjemność, było, były materiały z cyklu Komputer ze śmietnika.
Mhm.
Jednym z pierwszych materiałów było to, że odkupiłem komputer, który był pierwszym sprzętem, który kupiłem po tym, jak zacząłem pracę zawodową i mi go ukradli. Więc odkupiłem zepsuty sprzęt i męczyłem cztery filmy, jak go odbudowuję i naprawiam. Ostatni film o komputerze ze śmietnika to jest sprzęt, który uratowałem przed wywózką na złomowisko. No i mam zamiar dalej nad nim pracować, przywrócić go, to już jest, można powiedzieć, retro sprzęt, przywrócić go do sprawności.
Mam takie pytanie trochę odnośnie bardziej młodzieży. Czy uważa pan, że młodzież dobrze sobie radzi z technologią?
Dobrze to ma wiele znaczeń. Dobrze, czy dobrze z niej korzysta? Niekoniecznie. Czy dobrze sobie radzi w sensie obsługiwania urządzeń, które, które ma wokół siebie? No to tak. To, co dla starszego pokolenia było czymś niepojętym, czymś z, z, ze sfery science fiction, dla młodych jest codziennością i nie wyobrażają sobie życia, jeżeli pokaże się wielu młodym osobom kasetę V H S czy kasetę magnetofonową w połączeniu z, na przykład z ołówkiem, no to tego powiązania nie są w stanie w głowie znaleźć, a starsze osoby będą wiedziały, że tak się właśnie przewijało taśmę, kręcąc ją na ołówku. I to są właśnie rzeczy, które odróżniają pewne pokolenia w naszym społeczeństwie.
Czy uważa pan, że technologia jest tak bezpośrednio związana z przyszłością, z pomocą nau- przy nauce młodzieży na przykład?
Jest wiele aspektów tej, tej sprawy, bo technologia na pewno jest w stanie pomóc.
Mhm.
Technologia na pewno jest w stanie skrócić czas od momentu rozpoczęcia nauki do osiągnięcia pewnego poziomu umiejętności, który, który osoba, która się uczy, chce. Ale z drugiej strony wiele umiejętności tracimy i może być tak, co dla, dla nas jest dzisiaj niepojętne i co też widać, że młodzi ludzie, niekoniecznie w Polsce, zaczynają mieć problemy z czytaniem, bo wszystko jest podane w formie językowej, wszystko jest podane w formie obrazkowej, a Myślę, że nie powinniśmy tego tracić, bo ja też tak zaczynałem. Bardzo, bardzo dużo książek czytałem i też bardzo dużo spędzałem czasu przed komputerem i nowymi technologiami. Ja jestem z tego pokolenia, które widziało, jak wygląda świat jeszcze bez internetu.
Gdyby pan był częścią tego aktualnego pokolenia, tego najmłodszego, na przykład mojego, to myśli pan, że technologia byłaby nadal pana pasją, czy raczej taką już codziennością, która nie byłaby już taka ciekawa?
I ja mogę powiedzieć, że technologia cały czas daje coś ciekawego. Znaczy generalnie świat technologii daje cały czas coś ciekawego. Staram się być na bieżąco. Mam młodych synów i rozmawiam z nimi i rozumiem, co oni do mnie mówią. A więc jeszcze mam to szczęście, że jestem ich w stanie bardzo dużo rzeczy nauczyć i jestem na bieżąco i mogę powiedzieć, że nie tracę tego ich zainteresowania, a każda nowa rzecz niesie jeszcze większy entuzjazm do tego, chociaż widzę też wiele zagrożeń.
Wspomina pan, pan, że dużo pan czytał. No, pewnie pan dużo czyta. Science fiction, prawda? Tak miał.
Bardzo dużo science fiction, tak. Wszystkie moje pieniądze wydawałem na książki i pamiętam jeszcze księgarnię w hali Koszyki, która kiedyś jeszcze powiedzmy była w innej formule i tam też były książki można było kupić i zasada była taka, książka musiała być czym grubsza i przeliczałem wydane środki na grubość stron, ponieważ więcej tego czytania starczało.
Dokładnie tak było na pana stronie. <laughs> No, ale chciałam bardziej poruszyć to, bo często w science fiction jest taka wizja, że technologia przejmie całkowicie kontrolę nad ludzkością. Co pan o tym uważa?
Może tak być, może tak być, bo pomyślmy sobie, co w latach sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych było w kreskówkach, chociażby w Jetsonach.
Mhm.
Dzisiaj to, co było w latach siedemdziesiątych w kreskówkach, jesteśmy w stanie zobaczyć już na YouTubie ostatnie nowe propozycje robotów humanoidalnych, którymi w sta- jesteśmy w stanie się porozumieć i one są w stanie wykonać nasze polecenia. I kiedyś coś, co było wizją przyszłości, ciekawostką, a fantastyką, dzisiaj staje się naszą codziennością, a myślę, że jeszcze za mojego życia może nastąpić taki mo- moment, że ludzkość, my jako ludzkość będziemy w takim momencie zawahania. Czy idziemy dalej, czy zatrzymujemy się w tym momencie i zachowujemy ten pierwiastek, który sprawia, że jesteśmy wyjątkowi.
Poszedł pan by dalej?
Nie mam aż tak rozbudowanej ciekawości, która by stłamsiła instynkt przetrwania i pozwoliła skazać się na samozagładę jako społeczeństwo czy ludzkość. Powinniśmy być ostrożni, bo my jako człowiek, jako gatunek mamy wbudowane w sobie bardzo dużą chęć, by aspekty ekonomiczne, chęć zysku przesłaniała nam kwestie związane z długoterminowym interesem.
Mhm.
Co za tym idzie, musimy uważać, by te kroki ku lepszej, ciekawej przyszłości nie skończyły się na przepaści i żeby ten jeden krok nie był właśnie tym krokiem, krokiem w stronę tej pustki, która może tam być, chociaż wcale tak nie musi się to skończyć. To wszystko zależy od tego, jak będziemy i czy wystarczająco ostrożnie będziemy w tym kierunku szli.
Właśnie czytałam, że interesuje się Pan też ekologią i wszelkimi działaniami na jej rzecz. Jak to się łączy z nowymi mediami?
To jest tak, że jak już powiedziałem, stoję dwoma nogami. Jedna jest w świecie technologii, druga jest w świecie społecznej. I nie wiem, czy młodzi ludzie jeszcze pamiętają, ale była jakaś taka kreskówka Kapitan Planeta. I to była jedna z moich ulubionych właśnie kreskówek z czasów młodości. I ja mam serce, które jest blisko właśnie planety i tego, w jaki sposób człowiek, zarówno jako jednostka, jak i istota, wpływa na to. Tyle tylko, że już lata, które przeżyłem, pozwalają mi na to trochę patrzeć bardziej racjonalnie i przyglądać się temu, co dzieje się w społeczeństwie i co możemy zrobić w sposób, który pozwoli jak najbardziej efektywnie do tego podchodzić. Między innymi dlatego też ukończyłem studia podyplomowe C S R i myślę, że my jako, nie wiem, naród powinniśmy przykładać dużo więcej, dużo większą wagę do tego, w jaki sposób traktujemy naszą planetę, nasz kraj, ale myślę, że jednak dużo dobrego się już za mojego życia wydarzyło, a jeszcze jest naprawdę sporo rzeczy do zrobienia.
Dlatego Pan został radnym dzielnicy Śródmieścia, żeby szerzyć jeszcze szerzej te poglądy?
Ja mogę powiedzieć tak, zarówno w samorządzie studenckim, w którym działałem, to było trochę przypadku. I też związane było z tym, że mam A D H D, które jakiś czas temu udało mi się zdiagnozować i czułem dość silny głód działania i poczucia, realizacji tej poczucia sprawczości, czyli wpływu na otoczenie, wpływu na to w środowisko, w którym żyję i zaangażowanie się w samorząd już nasz taki śródmiejski, no to był kolejny etap, który był właśnie tą wypadkową zaangażowania samorządu studenckiego i myślę, że to było tak naturalne, a wszystko zaczęło się na studiach, gdzie zacząłem angażować się właśnie w samorządność, tak.
Był pan w Młodzieżowej Radzie Dzielnicy Śródmieście?
Nie, nie byłem w Młodzieżowej Radzie, nie byłem członkiem tego organu. O ile pamiętam, za mojej młodości takie pomysły dopiero się rodziły. I ja jak byłem młody, to jeszcze w ogóle dzielnicy Śródmieścia jako jednostki oddzielnej nie było, więc jestem aż tak stary.
Jest pan przewodniczącym, z tego co widziałam, komisji, wiceprzewodniczącym jeszcze innej komisji i członkiem komisji rewizyjnej, tak? Jak pan to wszystko łączy? To ogrom pracy ze swoim hobby, z kanałem na YouTube i jeszcze jest pan, z tego, z tego co zrozumiałam, ojcem, więc
Zaczynam bardzo dużo projektów, staram się ograniczać ich liczbę i e, zadania, które na sam na siebie nałożyłem, staram się realizować e, w sposób co najmniej poprawny. E, Dużo jest tego, to fakt, ale gdy stoję i pojawia się rutyna, no to wewnętrznie jest, czuję się nie najlepiej. Więc w działaniu i w robieniu dużo rzeczy naraz jest nie tylko realizacja pozytywnych cel, celów, realizacja czegoś, robienie czegoś dobrego, ale również sprawianie, że ja sam czuję się dobrze. Więc bycie tu, gdzie jestem i robienie tego, co robię, nie tylko pozwala mi realizować rzeczy, które sam uważam za pozytywne, ale również pozwala, by czuć, żebym ja czuł się dobrze. A zauważyłem, że gdy tego brakuje, no to właśnie wtedy czuję, że pojawia się jakaś taka pustka i wszystkim osobom, które działają, które robią, życzę, by to spełnienie, które się pojawia po zrealizowaniu projektów, czy chociażby udziale w takim podcaście, były naprawdę czymś bardzo przyjemnym i każda cegiełka, którą, którą dokładamy do tego domu, jakim jest nasze życie, zwłaszcza ta, ta która powstaje na etapie młodości, będzie owocowała w przyszłości i to na pewno bardzo.
to czy dla geeka jest miejsce w życiu społecznym?
Ja mogę powiedzieć tak, że słowo geek w zależności od środowiska ma różne znaczenie.
I e, odpowiadając na to pytanie, tak jak najbardziej jest miejsce e, i poszerzając e, odpowiedź na to pytanie, e, powinno być miejsce wszędzie. Ludzie jako jednostki bardzo się ze sobą różnią. I um, rozwiązywanie problemów przez osoby, które się różnią, mają inne punkt widzenia, różne umiejętności, różne silne e, strony, e, pozwalają, tak jak już wspomniałem wcześniej o mm, kreskówce Kapitan Planeta, tam Kapitan Planeta pojawiał się z połączenia kilku mocy i e, ludzie o wrażliwości społecznej, ludzie o, o wysokich umiejętnościach e, interpersonalnych, ludzie o wysokich umiejętnościach technologicznych, e, gdy pracują razem, nie do końca e, może sam proces tworzenia będzie dla nich e, łatwy, zwłaszcza na początku, ale w momencie, kiedy poczują, jak powinny ze sobą się komunikować i co druga strona od nich oczekuje i jak je rozumie, to na samym końcu właśnie ta różnorodność i połączenie tych silnych mocy pozwoli osiągnąć dużo lepszy efekt i za niższe nakłady zarówno pracy, czy innych potrzebnych do tego środków. Myślę, że geekowie, osoby o wysokiej, jakby to powiedzieć, wrażliwości technologicznej, umiejętnościach technologicznych mają na pewno ważne role do spełnienia w naszej społeczności.
Podsumowując naszą rozmowę, co się bardziej opłaca w życiu, bycie geekiem czy bardziej bycie humanistą?
Myślę, że humanistów jest więcej, geeków jest istotnie mniej w społeczeństwie, ale by to wszystko, jakby to powiedzieć, miało większy impact na zarówno życiu indywidualnym, jak i społecznym, kluczowe jest to, by znaleźć równowagę pomiędzy tymi światami.
To co, sub za suba?
Ja już subskrybuję, więc tylko trzeba się odpłacić.
Wy też powinniście.